Jeszcze krótko przed filmikiem muszę wygłosić ogłoszenie parafialne. Jak widzicie na obrazie, większa część z was nie zostawiła jeszcze suba. Więc byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili takiego właśnie teraz.
Albo spuszczę ogara.
Zauważcie także, ile ludzi zobaczyło miniaturę i nie klikło w film D dwukropek. Okej, także jeżeli moje Google Maps mnie nie zawiedzie, powinienem tego kołka znaleźć. Także idziemy go szukać. Dzień dobry babciu, czy widziałaś takiego czworokątnego napleta, który ma duże S na całym ciele?
Ryszard, ty draniu!
Za 15 minut!
Oddaj rower!
Okej, najwidoczniej znajdę go sam. BTW, pani robi dobry pasztet. To Google Maps prowadzi nas w dziwne miejsca. O, może spytam się tego przechodnia. Wiesz, gdzie jest Suseł? A nieważne, weź mnie podwieź na brzeg.
Okay.
Right into your mind. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
Próbowałem już dosłownie wszystkiego, ale wychodzi na to, że nigdy nie znajdę tego hu.